Wiesz co, to może lepiej iść sama, bo mi się w zasadzie nie chce.
Iska idzie z Tomkiem, Anka idzie z Michałem i ja pójdę sama. I jeszcze spoko, jeszcze powiem, że ty zostałeś w domu, żeby poczytać. No <laughs> mi na pewno ktoś w to uwierzy. Po prostu od razu będą myśleli, że mieliśmy jakieś spięcie, że coś się między nami psuje. Nie, w ogóle nie wal, idziemy. Powiem ci, że się nastawiłam trochę już, no. Chciałam w ogóle założyć tę taką czarną sukienkę, co to wiesz, tam nosiłam no, przed ciążą, no nie wiem. Mam nadzieję, żebym się <laughs> zmieściła, ale takie mam majtki fajne, wyszczuplające, to pewnie. Chociaż w sumie pójdziemy na imprezę, to się znowu obsiądą te wszystkie laski tam. Cześć, co słychać? Dobra, nie, wiesz co, możemy zostać, to może ja w ogóle coś ugotuję, co? Zrobię coś dobrego, może jakiś makaron zrobię z serem coś i może jakiś film byśmy sobie obejrzeli, no. Tam ogarnę w kuchni, coś przygotuję, odpocznę akurat sobie. No, zostańmy, zostańmy, dobra. Mogę iść sama <laughs> w sumie. Po co z drewnem do lasu? Nie, nie, nic nie mówię, nic. Wiesz co, to ja pójdę z dziewczynami, ale mam do ciebie ogromną prośbę, bo Iska mieszka w Piasecznie i ona ma zawsze koszmarne problemy, żeby tam dojechać, taksa strasznie dużo kosztuje, to ja bym ci zapisała, jak będziemy się zbierać, pewnie tak, nie wiem, druga, trzecia może w nocy i byś po nas po prostu przyjechał, porozwoził, tam Ankę na Żoliborz byśmy też odwieźli, no bo to już jedziemy, dobra? No, to ja ci napiszę, no, to lecę, pa, pa, pa.